Witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy sesję prezentacji. Mamy wspaniałych, znakomitych wykładowców, sześciu. Trochę takie preludium chyba tych międzynarodowych doświadczeń, o których będziemy mówić w czasie referatów o atlasie i o barometrze. Miss Rogan, floor is yours.
We, we have um, gone through a, a few of the starting points.
Pani Emma podziękowała przede wszystkim Polskiemu Towarzystwu Stwardnienia Rozsianego, ale też innym organizacjom za ich ogromny wkład w pracę nad barometrem, nie tylko organizacjom, ale również kontaktom organizacji za pracę przy barometrze, ale także podziękowała Polskiemu Towarzystwu Stwardnienia Rozsianego i jego przedstawicielom za ogromny wkład w pracę w ogóle organizacji M S P i Dominice, naszej sekretarz generalnej, za jej rolę w komitecie
Um, I would like to emphasize, though, it is thanks to the people in the Polish M S Society and all of our societies and all of their contacts who have uh, done this work, put all of their effort um, into this, and so we thank them for it. I would also like to say thank you to Marta and Dominika, uh, because you are uh, for the invitation, but also um, the Polish M S Society and representatives play a very important role with the European M S uh, platform in uh, Dominica's role with the Executive Committee.
koordynującym, czy głównym komitecie, za jej pracę, za jej zaangażowanie.
So thank you for that. twenty twenty bar barometer, it really has highlighted for the for E M S P the gaps in care, um, and also the countries that are failing to provide the care to people with multiple sclerosis.
Barometr jakby pokazał, podkreśla duże rozbieżności w opiece nad osobami z S M w Europie. Pokazał również kraje, które no, nie radzą sobie z opieką nad osobami ze stwardnieniem rozsianym
There are inadequate standards of care, and we at the E M S P say they cannot and should not be accepted for people with M S, particularly for the fifty thousand plus people with M S in Poland.
i na co platform, Europejska Platforma Stwardnienia Rozsianego nie wyraża zgody, szczególnie też w przypadku pięćdziesięciu tysięcy i prawdopodobnie więcej osób ze stwardnieniem rozsianym w Polsce. Barometr pokazał duże, dużą nieadekwatność opieki nad osobami ze stwardnieniem rozsianym.
Some of the images that you're going to see in this presentation are directly taken from the Polish barometer information sheets.
Slajdy, które Państwo będą, część slajdów, które Państwo będą oglądać w trakcie prezentacji, pochodzi czy to z broszury informacyjnej barometru dotyczącego, dotyczącej Polski.
These are information sheets that we have provided in a range of languages across our members, and they are specifically um, to promote the barometer, to promote the lives of people with M S, but in particular to highlight the particular ways that our health systems and our decision makers can close the gaps in care for people with M S.
Takie broszury zostały przygotowane w różnych językach dla różnych krajów, nie tylko żeby promować barometr, nie tylko o, o to, po to, żeby mówić o, o osobach ze stwardnieniem rozsianym, ale również przekazywać informacje decydentom, politykom o tym, co można zrobić, żeby zminimalizować luki, braki w opiece nad osobami z S M.
Um, that video that was just shown, um, I didn't need to hear the words to understand the trauma that that young person has experienced when they were diagnosed with M S.
Wideo, które zostało zaprezentowane, nie potrzebowało tak naprawdę słów, żeby zobaczyć, czy dość jakby poczuć traumę, która, której doświadcza osoba, która słyszy diagnozę S M.
And our findings from the barometer have shown that there are more than thirty thousand young people, children or adolescents with M S in Europe.
I to, co pokazał barometr, to to, że w Europie, że tak naprawdę ponad trzydzieści tysięcy osób na świecie żyje z młodych osób, dzieci, żyje ze stwardnieniem i że jest to grupa taka szczególna, na której w szczególności powinnyśmy się skupić.
And we really see them as being uh, a population that we all need to, to in particular focus on. And I'm sure there are a lot of young children with M S in Poland. And as it is, I don't think we're able to, to quantify properly the number of children with this very difficult condition.
Tak naprawdę prawdopodobnie bardzo dużo dzieci, czy dużo dzieci żyje ze stwardnieniem rozsianym w Polsce, jednak tej liczby nie byliśmy w stanie do końca policzyć.
Total score, the, the with the ranking and, and with the collation of the information, we have scored the countries out of one hundred.
W barometrze krajom przyznawane były punkty, maksymalna liczba punktów to, była, to było sto, Polska otrzymała tych punktów pięćdziesiąt sześć.
Poland scores fifty-six out of one hundred, and here we have, for all countries, we have compared them to other countries.
Kraje były porównywane do innych krajów i wykres, który Państwo widzą, prezentuje, gdzie znajduje się Polska w porównaniu z innymi
Um, and here we can see where Poland is in relative to other countries in Europe. Um, we really would encourage people, when they can, to lobby for change, to fill those gaps with care and services for people with M S.
krajami w Europie. No i barometr jakby ma zachęcać do tego, by lobować, by, by, by działać na rzecz zmian, które będą minimalizować te różnice, czy też zmniejszać te braki w opiece nad osobami z S M.
Um, again, this is a repetition of the previous screen, but it shows Poland relative to other countries.
To, co widzimy tutaj, to Polskę w porównaniu z innymi krajami i jedną z rzeczy, którą tutaj na pewno wszyscy wiemy, to to, że S M jest bardzo złożoną chorobą i wymaga podejścia integracyjnego.
Um, and one of the things that everyone here would know is that M S is a complex condition and it needs integrated care.
W barometrze przestrzegaliśmy zasad stworzonych przez Międzynarodową Organizację Zdrowia dotyczącą opieki zintegrowanej.
And for the barometer, we have followed the World Health Organization framework of integrated care when it comes to people with M S. And this is something that we really want people to, to recognize and bring to the fore, that M S is a very complex condition, but it affects not only the person with the condition, but also the family and the community around them.
Jest to coś, co byśmy chcieli, aby było dostrzegane, aby było uznawane, że stwardnienie rozsiane jest bardzo złożoną chorobą i dotyka nie tylko, nie same osoby, które chorują, ale również rodziny i całe społeczności i wszystkie polityki i przepisy powinny zająć się tym tematem.
Policies must address the needs of all people affected by M S. I, I suppose the, the national scores on care delivery, as we say, the M S is so complex, there needs to be a team around the person with the condition.
Ponieważ S M jest tak złożoną chorobą, o czym Emma wspominała w poprzedniej wypowiedzi, potrzeba jest zespołu specjalistów, który będzie zajmował się osobą z S M.
Uh, as COVID nineteen has shown us all, our health systems are wonderfully adaptable and our healthcare professionals are strong and diligent and capable, but we have also seen how fragile our systems are.
COVID dziewiętnaście, system, sytuacja pandemii pokazała, że tak naprawdę systemy opieki zdrowotnej potrafią być elastyczne, potrafią się zaadaptować, a specjaliści są silni i wydajni. Jednocześnie również pokazała, że system opieki zdrowotnej bywa kruchy. Mhm.
Uh, this slide is really about the different healthcare professionals.
W wielu krajach widać braki w dostępie do specjalistów, którzy mogliby zajmować się osobami ze stwardnieniem rozsianym.
As I mentioned in the multi, uh, in a, a care team for a person with M S, a large number of, of our European countries, um, there are massive gaps when it comes to healthcare professionals available.
Tutaj został przywołany przykład Irlandii, z której pochodzi Emma. Emma powiedziała, że jeśli dobrze zrozumiałam, trzydziestu pięciu neurologów na cały kraj?
In my own, own country, in Ireland, we have maybe thirty-five neurologists for the whole population.
a ponad osiemset tysięcy osób z chorobami neurologicznymi, które potrzebowałyby wsparcia specjalistów.
So, uh, we have approximately eight hundred thousand people with neurological conditions and thirty-five neurologists to support those people.
Także obrazuje to, jak duży jest, jak, jak duże są braki w opiece specjalistycznej.
We're going to move on to disease-modifying therapies.
Ten slajd pokazuje dostęp do leków modyfikujących przebieg choroby.
Um, just fifty-seven percent of people with M S are receiving disease-modifying therapies.
Tylko pięćdziesiąt siedem procent osób z S M otrzymywały leki modyfikujące przebieg choroby w dwa tysiące osiemnastym roku, a prawdopodobnie COVID dziewiętnaście i pandemia zwiększyła jeszcze luki w dostępności do leczenia modyfikującego przebieg choroby.
In that was in twenty eighteen. Um, I think with COVID, there have been additional gaps in care. Uh, just twenty-six percent of people with progressive M S are receiving, uh, appropriate disease-modifying therapies and treatment. I know that therapies for people with primary progressive M S have just recently come to the market.
dwadzieścia sześć procent osób z progresywnymi postaciami S M otrzymywało leczenie modyfikujące przebieg choroby i chociaż wiadomo, że leki na postęp, pierwotnie postępującą postać S M dopiero niedawno pojawiły się, dopiero niedawno stały się dostępne, to jednak wciąż nie wyjaśnia to rozbieżności w dostępie do leczenia.
It still does not explain the disparity, uh, or the gap when it comes to accessing therapies for people with progressive M S. Um, again, um, there are issues when it comes to supporting people to receive symptomatic care and treatments, with many countries, including Poland, having zero reimbursement for people, uh, when they are receiving these treatments.
Mhm. Tutaj slajd ten pokazuje dostęp do leczenia objawowego i tak naprawdę wiele krajów, w tym Polska, mają zerową refundację wielu leków na objawy stwardnienia rozsianego.
There is not one person here on this call who has not experienced pain, tiredness, or difficulties.
Tak naprawdę nie ma tutaj wśród nas żadnej jednej osoby, która nie doświadczałaby bólu czy zmęczenia, a od osób ze stwardnieniem rozsianym oczekuje się, że będą doświadczały bólu, zmęczenia, takiego przewlekłego zmęczenia codziennie, w swoim codziennym życiu i jeszcze aby płaciły za jakby radzenie sobie z tymi objawami.
And yet there are people with M S expected to go through their days with pain, with fatigue, and even with incontinence and with bladder and bowel issues, and pay for these things whilst going about their workday.
Dlatego powinniśmy naciskać, powinniśmy dążyć do tego, żeby osoby odpowiedzialne za politykę finansową leczniczą jakby dokładały starań, aby takie osoby, osoby z S M mogły funkcjonować na co dzień.
And I think it, it behoves all of us to put pressure on our health, um, providers, uh, the people behind the money, the people with the budget, so people can carry on with their daily lives. This slide in particular is about end-of-life care, or when people, people are needing additional care, as, as it is called in, in English, palliative care.
Ten slajd dotyczy z kolei opieki paliatywnej, czyli opieki końca życia. I to jest taka tak naprawdę dodatkowa opieka, forma leczenia objawowego.
Um, it's a form of symptomatic treatment for people, uh, to complement what's going on for them in their life.
I my powinniśmy dbać o to, żeby jakość życia była dobra do samego końca, do końca również życia, dlatego powinniśmy dbać o to, wspierać, aby taka opieka była zapewniona.
It is important that we recognize, um, the quality of a person's life until the end of the person's life, that we support the systems and we support the people so that they get the care they need right the way through to the end of their life. Uh, we will go through to um, employment, um, the employment and social support of people.
Siedem krajów w Europie nie chroni osób z S M w żaden sposób przed zwolnieniem z powodu S M, natomiast tylko czterdzieści osiem procent osób ze stwardnieniem rozsianym pozostaje zatrudniona w jakiejś formie, czy to forma umowy na pełen etat, czy jakaś praca określonego częściowego etatu.
People, there are seven countries where people with M S are not protected from um, being fired because of M S, but also only forty-eight percent of people with M S are in any sort of employment, full-time or part-time, which has a huge impact on their overall quality of life.
Dlatego powinniśmy dbać o to, żeby takie osoby no, mogły być zatrudnione.
This is a little bit more information comparing, um, comparing different countries, uh, and when it comes to the support that people are receiving for employment.
Tutaj znajduje się porównanie krajów pod kątem udzielanego wsparcia w zakresie zatrudnienia.
Um, as we say here, optimal management of M S must extend beyond the health system to a person's daily life.
I tak naprawdę życie ludzkie to nie jest tylko opieka zdrowotna, to jest również praca, to jest również życie społeczne, wszystko to, co jakby prowadzi do takiego dobrostanu.
We're all here because of work or enjoyment, or we are here uh, for other reasons. A person's life does exists beyond the health system. Their education, their employment, and social care are hugely important to a person's well-being throughout their whole life. I um, mentioned earlier that there were our findings in the barometer was that it was that there are thirty thousand or more children and adolescents with M S in Europe.
Tak jak Emma wspomniała na samym początku, w Europie żyje po trzydzieści tysięcy, a może nawet więcej osób poniżej osiemnastego roku życia z S M, czyli dzieci, czyli takich młodzieży.
These are young little people uh, being told, or their parents are being told, that they have this chronic condition.
To jest trzydzieści tysięcy małych ludzi, takich, którzy i ich rodziców, którzy, których życie się zmienia, których życie się zmienia po usłyszeniu diagnozy.
Their lives are being impacted forever. And I think it, it's very important for us to consider the lack of care for these young people and the impact that this lack of care will have on them and their parents and their families as they try to stay in school or stay in university and go through life with this diagnosis.
No ważne, by mówić o tym, jak braki w opiece będą wpływać na życie tych osób, a my musimy jakby dbać o to, żeby te braki w opiece minimalizować.
Um, it's important that we show them that there is hope by providing them with the social care that they need. Uh, this slide is a, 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 again, it highlights the disparity, the gaps in funding for research across Europe.
Ten slajd pokazuje z kolei różnice w środkach finansowych przekazywanych na badania nad S M.
Um, many societies, many national M S societies provide what money they can for research, but there are huge, as I keep saying, there are huge gaps when it comes to research multiple sclerosis.
Wiele organizacji S M-owych przeznacza środki, które może przeznaczać na takie właśnie badania, jednak jest wiele braków, jest wiele luk. Istnieją natomiast sieci takie badawcze w Europie, które dają nadzieję na to, że mimo wielu braków będą działy się pozytywne zmiany w tym zakresie.
However, there are some research networks all across Europe, that, and that gives us great hope that despite the lack of funding, that in the next couple of years, that there will be some changes from our national, national health systems, from our government, and from the European system. sixty-five percent of people with M S are not recorded on an official Registered in your country.
sześćdziesiąt, nawet sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć procent osób z S M nie jest zarejestrowanych w żadnych rejestrach S M.
Many countries do not have any sort of collection of the people with M S.
Wiele krajów takich rejestrów w ogóle nie posiada i co pokazała pandemia, jeśli tak naprawdę nie rejestrujemy, nie wiemy, ile takich osób jest, nie prowadzimy takich rekordów, tak naprawdę nie jesteśmy w stanie odpowiednio reagować na potrzeby osób chronicznie chorych.
This, unless you measure what's going on in your country, as we have seen in, again in the pandemic, because we don't know who has a chronic illness, we are not necessarily able to provide them with the extra care that they need. Uh, these are the three key recommendations uh, from the barometer that we found for the um, people of M S in Poland.
To slajd kończący. Pani Emma, żegnając się, przedstawia takie trzy główne zalecenia, które wynikają z barometru dla naszego kraju.
This is something that can be discussed. Um, I would like to say thank you very much to Marta for your patience and your diligence and helping me to communicate the barometer.
Um, oczywiście jest otwarta na dyskusję nad tymi punktami. Cała ta ulotka informacyjna jest dostępna na stronie wyżej wymienionej, czyli w w w kropka m s barometer kropka e u.
The barometer is available in Polish. The, excuse me, the information sheet is available in Polish at that U R L, m s barometer dot
Natomiast całość raportu jest dostępna w języku angielskim. I jeszcze raz Pani Emma, dziękuję bardzo za możliwość zaprezentowania barometru.
Um, and I am here uh, for any questions you may have. And I would like to say again, thank you so much for this invitation and for this opportunity to present the findings of the M S Barometer twenty twenty.
What is your advice for, uh, for Poland, uh, benchmarking to the such countries like Czech Republic or, uh, or other countries uh, with the similar G D P uh, uh, to improve the situation, to move uh, upper in the in the ranking, higher in the ranking?
Pytanie dotyczyło tego, jak my możemy wykorzystywać doświadczenia innych krajów, na przykład krajów sąsiadujących, takie jak Czechy, które lepiej wypadają w takich analizach porównawczych, jak na przykład baro, barometr. Co my możemy jakby zapożyczyć, jak możemy to wykorzystać?
Thank you for that question. I think it's, um, it is, as we know, it's so complex, um, which is why the benchmarking is useful, so we can compare similar G D P countries with similar G D P to other countries.
Emma odpowiedziała, że rzeczywiście takie, takie porównywanie jest potrzebne, natomiast nie zawsze, mimo że kraje są, mają podobny dochód, nie zawsze da się to tak jednoznacznie określić, ponieważ systemy opieki zdrowotnej są różne, a więc powinniśmy raczej patrzeć na sukcesy, jakby działania takie właśnie, które możemy zaimplementować w naszym kraju, bo nie zawsze tak naprawdę chodzi o pieniądze.
However, because this, some of the systems are so different, I think it's important that we take the successes of other countries and see how we can apply them to our own, because it isn't always about money. It is often, rarely about money, but it is about how things are organized and where the priorities lie.
I wideo, które było zaprezentowane na początku, było takie dosyć szokujące, wstrząsające, ale to, co właśnie pokazuje barometr i co też pokaże Atlas S M, to że czasami wystarczą takie nawet subtelniejsze, niewielkie działania, które potrafią przynieść wielką różnicę.
So, you know, that video was quite shocking for me to see how a young person's life is forever impacted. But we can really show from the barometer, and I'm sure Miz King is going to show from the Atlas of M S, there are subtle ways that to make a big difference.